Hejo, tu Dominika. Kilka lat temu opublikowałam film, który nazywa się Typy nauczycieli. Teraz mam trochę już inne doświadczenia, nowe, bo skończyłam studia, więc postanowiłam nagrać taką trochę aktualizację tamtego filmiku, ale tym razem dotyczącą wykładowców. Także jeśli jesteście ciekawi, czy cokolwiek się zmieniło w niektórych kwestiach, jeśli jesteście jeszcze przed studiami, w ich trakcie albo po, to nieistotne, bo albo po prostu będziecie się mogli utożsamić z moimi doświadczeniami, albo poznacie naprawdę ciekawe typy ludzi. Także zapraszam do oglądania. Ambitny magister. Bardzo, ale to bardzo często spotykałam się ze stwierdzeniem i również często mogłam je podzielić, że oni są po prostu najgorsi. Bardzo wielu z nich ledwo co skończyło studia, a ma się wrażenie czasami, jakby byli z zupełnie jakiegoś innego pokolenia, jakby totalnie nie rozumieli studentów, ich problemów, ich jakichś rozterek. I okej, niech będą wymagający, to nawet dobrze. Tylko że niestety w moim przypadku nierzadko okazywało się, że w pewnym momencie wychodziły braki wiedzy tych wykładowców, a raczej prowadzących ćwiczenia zazwyczaj. No i to już było dość słabe.
Boże, ci studenci w dzisiejszych czasach, czego oni was uczą w tych szkołach? Poprawiam wam to sprawozdanie już czwarty raz, a chyba czeka jeszcze jakieś pięć poprawek.
Olewacz. Nie jestem pewna, czy jest to odpowiednie określenie tego typu, bo czasami jego zachowanie wynika faktycznie z lenistwa, ale innym razem może po prostu z dobrego serca. To są tacy wykładowcy, którzy po prostu chcą ci ułatwić przejście na kolejny rok w taki sposób, że na przykład sama obecność na ich wykładach sprawia, że masz z nich zaliczenie i o ile studenci w momencie posiadania tego przedmiotu po prostu ubóstwiają takich wykładowców, o tyle jeśli jest to naprawdę jakiś istotny przedmiot, to niestety trzeba się liczyć z tym, że no, nie mamy tej motywacji płynącej z nauki na egzamin czy zaliczenie, więc musimy się sami po prostu nauczyć we własnym zakresie, jeśli uznamy, że ten przedmiot nam się przyda kiedyś. Mój przedmiot jest najważniejszy. Niestety w tej kwestii niewiele się zmieniło od szkoły, bo również pojawia się bardzo wielu wykładowców z tego typu. I jak łatwo się domyślić, bardzo często są to wykładowcy, których przedmioty mają naprawdę niską ilość E C T S-ów, czyli takich punktów, które określają wagę danego przedmiotu, na przykład przy liczeniu średniej, czy choćby sprawdzaniu, czy dany student może przejść na kolejny semestr. I to nie jest tak jak w szkole, że z konkretnego przedmiotu macie godzinę, maks dwie w tygodniu i z głowy. Nie, bo na przykład na Politechnice z jednego przedmiotu możecie mieć na przykład zarówno wykłady, jak i ćwiczenia i jeszcze do tego laboratoria.
Szanowni Państwo, proszę pamiętać, że w poniedziałek czeka Państwa zaliczenie ćwiczeń z mojego przedmiotu Jeśli ktoś dostanie ocenę bardzo dobrą, wówczas będzie zwolniony z egzaminu, z wykładów. Natomiast proszę pamiętać, że muszą Państwo nadrobić wszystkie sprawozdania z laboratoriów, ponieważ bez nich nie dostaniecie Państwo dopuszczenia nawet do zaliczenia z ćwiczeń.
Przewrażliwiony na swoim punkcie. Ja na szczęście podczas swoich studiów nie trafiłam na taki typ, ale dosłownie wszyscy, ale to wszyscy przestrzegali mnie przed pójściem na studia, przed takimi właśnie wykładowcami. I może być na przykład na Twojej uczelni taki profesor, że gdy do niego zwrócisz się per doktor, to będziesz miał przechlapane po prostu do końca semestru. I ja szczerze rozumiem, że ta cała nauka, ta praca, którą włożyli w przygotowanie się do uzyskania tego tytułu naukowego, jest naprawdę godna podziwu. Ale no, dla mnie to nie jest usprawiedliwieniem takich zachowań, takich dość nieludzkich zachowań, nie czarujmy się. Być może to wynika z jakiejś niskiej samooceny danego wykładowcy, czy może z jakąś traumą związaną z jego tą karierą naukową. Nie wiem, jest to dość ciekawe zagadnienie.
Pomocny ludzki. Bardzo często jest to naprawdę mądra osoba, która doskonale zdaje sobie sprawę, co dla studentów jest najlepsze, co tak naprawdę przyda im się na przykład w przyszłej pracy. I często zdarza się, że przedstawiają na swoich wykładach dość okrojony materiał programu dla danego przedmiotu.
Do tego typu należą również ci wykładowcy, którzy doskonale wiedzą, że podczas pracy nikt nie będzie Was wypytywał o konkretne wzory. Wystarczy, że będziecie je rozumieli, potrafili je wyprowadzać, ale nie musicie ich wcale wkuwać na blachę. Także na przykład na ich egzaminach jest możliwość wspomagania się notatkami.
Drodzy Państwo, to zagadnienie, które właśnie napisałem na tablicy, może się Państwu przydać. Wiecie do czego.
Nieżyciowy. O ile podczas samych wykładów nie zawsze da się to wyczuć, o tyle czasami po zakończonych zajęciach, kiedy student podchodzi do tego wykładowcy, to ten buduje niesamowicie nieprzenikalną barierę. Tak jakby nagle znalazł się w zupełnie innym świecie, albo pochodził z zupełnie innego świata. I również to zachowanie jest mi bardzo ciężko przejrzeć. Nie do końca rozumiem, z czego to wynika. Czy po prostu ci, na, ci wykładowcy są strasznymi bufonami, zarozumialcami, po prostu złymi ludźmi? No cóż, nie wiem.
Kim pani jest? Ja nie rozmawiam z osobami poniżej tytułu magistra. Na szczęście ten tekst nie został skierowany do mnie, ale jest to autentyczna historia, którą usłyszała pewna dziewczyna na mojej uczelni. Także bardzo fajnie ze strony tego wykładowcy. A ona chciała go tylko spytać, czy mógłby być jej promotorem do pracy magisterskiej.
Lekko nie będzie.
Nieważne, jak łatwy jest dany materiał lub jak mało istotny jest dany przedmiot, ten wykładowca będzie starał się za wszelką cenę utrudnić Ci życie. Będzie wiecznie robił Ci pod górkę. To są na przykład ci wykładowcy, którzy każą się, nie wiem, gdzie tu jest sens, ale okej, okay, każą się uczyć na pamięć, słowo w słowo fragmentów na przykład swojego skryptu, swojego własnego oczywiście. Albo to są też ci, którzy wymyślają niesamowicie dziwne zasady oceniania egzaminów, co zazwyczaj nijak się nie przekłada na faktyczny poziom wiedzy danego studenta, no ale tak już jest.
Egzamin będzie się składał tylko z trzydziestu pytań zamkniętych, poszłam Państwu na rękę. Tylko proszę pamiętać, że za poprawną odpowiedź otrzymają Państwo jeden punkt, natomiast za błędną odpowiedź dwa ujemne punkty, także proszę się bardzo dobrze przygotować.
I to już wszystkie typy wykładowców, które dla Was dzisiaj przygotowałam. Tak naprawdę nie przygotowałam ich sama, bo w tym bardzo, ale to bardzo pomógł mi jeden ze wspierających, któremu bardzo serdecznie dziękuję. I również tutaj teraz pojawi się lista osób, które wspierają mój kanał finansowo. Ogromnie Wam dziękuję za to wsparcie. A jeśli ktoś z Was chciałby zacząć wspierać mój kanał, to w opisie poniżej macie linki, w których jest wszystko wyjaśnione i również tam jest możliwość rozpoczęcia tego wspierania. Koniecznie dajcie znać w komentarzach poniżej, czy spotkaliście się z którymś z tych typów wykładowców, może znacie jeszcze inne i dajcie znać, jaki filmik chcielibyście, żebym zrobiła jako następny. Bardzo dziękuję za oglądanie, koniecznie zostawcie kciuka w górę, jeśli filmik Wam się spodobał i udostępnijcie go swoim znajomym, bo może na przykład razem macie podobne doświadczenia z wykładowcami. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już za tydzień!